Kojarzycie może bajkę o pszczółce Mai? To też jest Maja, tylko troszeczkę inna. Ona również chciałaby życia jak w bajce. Gdzieś niedaleko o tutaj latają jej przyjaciele Bartek oraz Krystian. Dziś specjalnie dla nich stworzymy nowiuteńki dom, gdzie ukryte mechanizmy będą zbierać cały miód, a nasze pszczółki będą mogły żyć jak w prawdziwej bajce. Będziemy potrzebować duży zapas redstone'a, trochę kwarcu i wełny, a także sporą ilość żelaza oraz kolorowego betonu. Będzie to dość czasochłonny projekt, więc od razu zabieramy się do roboty. Najdłużej zajmie mi pewnie pozyskiwanie wystarczającej ilości żelaza, więc zaczniemy sobie od zrobienia małej farmy golemów. Sam projekt zacząłem tworzyć oczywiście na trybie kreatywnym i to na streamie. Design tej farmy golemów zaczerpnąłem z kanału @aJackMinecraft. Link do jego filmu oczywiście w opisie. A po zbudowaniu całości zapisałem projekt z pomocą modyfikacji, tak jak w poprzednim filmie zapisywałem projekt domku. Przenieśliśmy się na nasz świat i znaleźliśmy odpowiedni teren do postawienia farmy w taki sposób, aby nie stała za blisko obecnej podziemnej wioski. Delikatnie poszerzyłem teren, żeby budynek pasował w tym miejscu i zająłem się zbieraniem materiałów na budowę. Potrzebowałem sporo okorowanego drewna, wyrobów i pokaźną ilość deep slate'u, po który musiałem udać się w podziemia. Podczas kopania znalazłem spore złoże złota, z którego pozyskałem aż trzydzieści osiem sztuk tego surowca. trzydzieści osiem, ponad pół staka w jednym złożu. Odkryłem również zatopioną kopalnię, gdzie ubiłem kilka świecących squidów i zebrałem troszkę lapisu. Pozostało mi już tylko zebrać mech oraz liście z drzew azalii. Jako że sadzonki tych drzew rosną na mchu, kiedy się na nim użyje mączki kostnej, to wiedziałem, że ten zielony blok jest jedynym blokiem, którego potrzebuję. Wpadłem na pomysł, że może on się pojawić we wraku statku. Dlatego wziąłem pod pachę garść fajerwerek i ruszyłem na eksploracyjny lot nad oceanem. Znalazłem po drodze podwodną świątynię i kilka wraków, jednak w żadnym z nich niestety mchu nie było. Udało mi się jednak odkryć w jednej ze skrzynek mapę ze skarbem, o której na początku zapomniałem, ale później, po dorobieniu większej ilości fajerwerek, poleciałem odszukać ukryty łup. Jak się okazało, tuż obok zakopanej skrzyni był jeszcze jeden przewrócony wrak statku, w którym, jak się na moje szczęście okazało, pojawiły się aż cztery bloki mchu. Rozmnożyłem go kawałek od wioski, aby pozyskać trochę tych dywanów i sadzonek drzew azalii. Później zebrałem liście z wyrośniętych drzewek i pozostało mi już tylko zrobienie wagonika i zdobycie name taga, żeby zombiak, którego będę musiał złapać, nie zniknął. W tym celu musiałem wyekspić jednego z wieśniaków i w ten sposób miałem wszystko, czego potrzebuję do stworzenia farmy żelaza. W trakcie, kiedy buduję farmę, chciałbym wam przypomnieć, że obecne filmy w dużej części powstają na streamach, z których robię również małe poboczne odcinki, na których możecie zobaczyć i usłyszeć różne historie, które na głównych filmach z tej serii się nie pojawią. Cała playlista jest w opisie, więc zachęcam do sprawdzenia i działamy dalej. Po wybudowaniu całej farmy, wpuszczeniu do środka zombiaka imieniem Zenek, a także trzech wieśniaków, którzy wspólnie założą tu mini wioskę, zdałem sobie sprawę, że muszę dodać jeszcze kilka mchowych dywanów, aby golemy na pewno respiły się w wodzie, a nie na blokach drewna. O! Albo na przykład tutaj. Teraz, gdy nasze żelazo automatycznie zaczyna się zbierać, możemy wziąć się za kopanie piasku i gravelu na cement, z którego zrobimy oczywiście kolorowy beton. Obliczyłem, że będę potrzebował ponad trzy i pół tysiąca bloków, czyli prawie sześćdziesiąt staków cementu w różnych kolorach, a więc po trzydzieści staków piasku oraz żwiru. Zacząłem jednak od zebrania tych łatwiejszych rzeczy, takich jak trzydzieści dwa białe barwniki, trzydzieści siedem czarnych barwników oraz dwieście trzydzieści jeden żółtych kwiatków, które oczywiście również przerobiłem na barwniki. Do zbierania żwiru z dna oceanu chciałem dodać na hełm zaklęcie Respiration, żeby móc oddychać pod wodą.
Jednak niestety nie miałem dostępnego wieśniaka, więc jedynie dorobiłem łóżka i porozrzucałem racje żywnościowe ku uciesze tłumu. Podczas kiedy na streamie zbierałem piach i żwir, rozmawiałem z widzami na różne tematy. Część tej rozmowy możecie zobaczyć na podcastowym odcinku pobocznym o numerze cztery kropka cztery, gdzie razem gadamy o szkole i systemie edukacji. A jeżeli też chcesz uczestniczyć w takich rozmowach, to zapraszam na streamy, gdzie przygotowujemy wspólnie na żywo kolejne odcinki. Po zebraniu odpowiedniej ilości bloków okazało się, że młode wieśniaki dorosły, a więc mogłem już zatrudnić jednego jako sprzedawcę Respiration. Mimo że zaklęcie trafiło się na poziomie pierwszym, to było całkiem opłacalne i łącznie za dwadzieścia osiem emeraldów mogłem dodać to zaklęcie na mój kask. Później zająłem się kolejną potrzebną nam rzeczą, żółtą wełną. Musiałem zdobyć jej aż dwadzieścia siedem staków, co oznaczało zapełnienie całego shulker boxa. Sporo, jednak absolutnie mnie to nie zraziło. Sprowadziłem do nowej dziury kilka zafarbowanych przeze mnie owiec i tam rozpocząłem ich masową hodowlę. Oczywiście wszystko zgodnie ze wszystkimi zasadami B H P, V G A i E K G. No i dodatkowo wiadomo, żeby owce nic nikomu nie powiedziały, podpisały z własnej, nieprzymuszonej, wolnej woli umowę N D A, J P G i P C V. Dobra. Żarty na bok. Zbieranie wełny szło dość mozolnie, bo po zgoleniu każdej owieczki musiałem czekać, aż ta zje trawę i wyrośnie jej nowy puch. Nie pozostaje mi nic innego, jak zająć się kolejnymi rzeczami w międzyczasie. Zebrałem ze skrzynek wszystkie fajerwerki, jakie tylko miałem i ruszyłem w poszukiwaniu dżungli. Podróż ta niestety była bardzo długa, więc oszczędzę wam czasu. O cholipcia, nie chcę zginąć. E, jednak jeśli chcecie posłuchać, o czym rozmawiałem z widzami podczas latania, to zapraszam do odcinka pobocznego z numerem cztery kropka pięć. W trakcie tej przygody natrafiłem również na grzybową wyspę. O, grzybowa wyspa, pokczam. W końcu, po niezwykle długim czasie wzlotów i upadków, udało mi się dostrzec dżunglowe drzewa. O, dżungla jest, pokczamp. Zebrałem wszystko, po co tam przyleciałem, czyli rosnące na pniach kakao, które będę mógł rozmnożyć i przerobić na brązowy barwnik. Gdy pomiędzy streamami awczyłem na farmie żelaza, co jakiś czas zdarzało się, że przestawałem słyszeć golemy. Sprawdziłem przyczynę na powtórce i okazało się, że te respiły się w środku na trapdorach. No i ubijały zombiaki, które tam wprowadzałem. Dorzuciłem tam kilka dywanów mchu i problem zniknął, jednak po jakimś czasie pojawił się nowy. Niektóre golemy spływające wodą zaczynały iść do przodu i przez to przelatywały nad dziurą, do której miały wpadać. Lekko zmodyfikowałem ten fragment farmy i dzięki wystającym słupom żaden golem już przez przypadek nie przeleci nad ogniskami. Niestety z czasem coraz częściej pojawiały się kolejne problemy, jak zarażenie wieśniaka, który jakimś cudem uciekł od swoich kolegów i parę innych bardzo niebezpiecznych sytuacji, które po długich zmaganiach w końcu udało mi się w miarę ogarnąć, modernizując wnętrze farmy. Mimo moich starań farma nie była najwydajniejsza na świecie i zebranie całego żelaza trochę mi zajęło. Żeby bezczynnie nie czekać jedynie na to, co jakiś czas chodziłem do owiec siedzących w dziurze obok i goliłem im korpusiki, zbierając żółtą wełnę. W ten sposób po naprawdę długich godzinach wreszcie udało mi się zebrać już prawie wszystko, czego potrzebuję. Zostało jeszcze przerobienie kolorowego cementu na beton, no i wykopanie trochę redstone'a do mechanizmów. I teraz możemy nareszcie zbudować ogromną farmę pszczółek, gdzie Maja i jej przyjaciele poczują się jak w bajce. Jeśli chcecie zobaczyć poradnik, jak zbudować taką farmę oraz zasady jej działania, to dajcie znać w komentarzu, a ja chętnie nagram taki tutorial. Jako że na następny film będę potrzebował jeszcze więcej żelaza, a niezbyt widzi mi się stanie na tej farmie przez kolejne godziny, to wiem, że na kolejnych streamach będę musiał postawić dużo wydajniejszą farmę żelaza. Prawdopodobnie zrobię ją gdzieś nad oceanem, żeby było jak najwydajniej. No i gotowe. Od teraz wszystkie pszczółki, jakie miałem, Posiadają nowy dom, a maszyny automatyzujące umieszczone za ulami oraz system hopperów zamontowany pod ziemią weszły w symbiozę, tworząc w pełni automatyczną farmę plastrów i butelek miodu. Teraz jedynie pytanie, po co mi będzie ten cały miód?